Podjęta 4 lata temu współpraca między partnerskimi miastami Olsztynem i Weifangiem zaowocowała dzisiejszą telekonferencją w sali Senatu Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Dyskusji przysłuchiwał się ambasador Chińskiej Republiki Ludowej w Polsce.
我们也从来没有将今天这个时刻的意识到，各国生活在一个 地人类实际上是一个命运共同体。
Obecnie doświadczamy poważnej i niespodziewanej sytuacji zagrożenia zdrowia publicznego. Dotyka ona wszystkich krajów świata, nie wyłączając Chin i Polski. Spotkanie, w którym wzięli udział przedstawiciele uczelni, lokalnych władz oraz lekarze, miało na celu wymianę doświadczeń w walce z koronawirusem.
Dziś już bardzo dobrze wiemy, że COVID-19 przynosi wiele niespotykanych wcześniej wyzwań, tym trudniejszych, że za nimi kryją się mieszkańcy i ich codzienne problemy.
O solidarności z mieszkańcami stolicy Warmii i Mazur zapewniał burmistrz Weifangu.
我们也十分关注 20 市的疫 情形势，并提供了相关物资资源。
Weifang jest cały czas zaniepokojony stanem epidemiologicznym w Olsztynie. Wyrazem tej solidarności była pomoc Weifangu w postaci kilkunastu tysięcy maseczek i kombinezonów, które trafiły m.in. do Szpitala Miejskiego w Olsztynie. Pytania, które na konferencji adresowano do partnerów z Chin, dotyczyły m.in. sposobu postępowania na oddziałach położniczych i w szkołach w przypadku stwierdzenia zakażenia koronawirusem.